Cześć, tu Krzysiek, Stefan Paweł 6, Tadeusz Karol Karol. Dzisiaj rozpakujemy sobie Yaesu i porównam od razu może dwa Yaesu, nie, bo one są takie same, tylko chcę Wam powiedzieć do jednego, powiedzieć właśnie, że tak, Yaesu FT-710 Field ma mniejsze pudełko i ja dostałem do niego taką czapkę, o, jak widzicie, i koszulkę. I to Yaesu mam do niego, właściwie jest tylko tam przewody i to, co tam najpotrzebniejsze. A do tego FT-710 AESS dostałem taką czapkę, moim zdaniem ładniejsza. I sobie go rozpakujemy. Zobaczymy, co tu mamy w zestawie. Będziemy mieli coś w zestawie, jak się dobiorę do tego, bo na razie nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, wiecie? A, już wiem. Dobra. Więc tak, to jakieś są zaczepy. To na razie nas nie interesują. Bezpiecznik. Śrubka. Śrubki z nakrętkami. Przewody zasilające, ponieważ do tego trzeba mieć zasilacz najlepiej 13,8 V lub też akumulator. To jest wtyczka do samego radia, a tutaj system tylko z drugiej strony tylko widzicie zakończone, o, przewód. Tu sobie można jakieś krokodylki założyć, czy co kto uważa. Przewód długi, porządny. Mikrofon standardowy, jak to do Yaesu, z przewodem takim jak do internetu. Tu ma tylko przycisk nadawania PTT, wyciszenie, tutaj zmianę częstotliwości i tutaj kilka przycisków programowanych można sobie tam poustawiać. Będziemy dawać tu. Papierologia to nas póki co nie interesuje. Trochę tej księgarni tu widzę jest. Teraz jest fajnie, bo jak się zakupuje takie urządzenie, to należy się zarejestrować na stronie Yaesu i dostajemy... Co dostajemy? Dostajemy zwrot 100 euro. Podaje się swój znak krótkofalarski i I tam numer seryjny i tak dalej, radia i taki zwrot możemy otrzymać. Tu mamy radyjko. Widzicie, ono ma podłączenie. Już z tej strony Wam pokażę, później resztę to będziemy w dalszej części filmu. Pod wyjście na monitor. Ma gniazda USB, tu jest antena, dodatkowy głośnik na klucze telegraficzne, port do komunikacji z komputerem. Tutaj mamy całe sterowanie i co jeszcze? I wyświetlacz. Tutaj jest nóżka, takie radyjko. No to ciekawe, że tu jest coś, czego nawet nie wiedziałem, że coś jest. Wiem, co to jest. Tu jest suwaczek, słuchajcie, o, który regulujemy sobie takie cięgiełko, wiecie, sprzęgło, żeby ciężej chodziła ta gałeczka lub jak przesuniemy, to ona chodzi lżej. To każdy sobie to może wyregulować według własnego uznania. To pokazuję, póki mam go w łapach, bo później będę pokazywał, jak on już będzie podłączony, stał. To chcę Wam troszkę pokazać kilka funkcji najważniejszych i tak dalej. I w związku z tym, że to jest ta wersja inna, to tu dodatkowo mamy jeszcze, słuchajcie, głośnik do niego. Do tej wersji Field głośnika nie ma, a do tej jest. Z tego co pamiętam, to ten głośnik sam z siebie dość drogi jest. A tutaj taki on jest. O. Głośnik jak głośnik. Zobaczymy, co on tam umie i jak działa. W porządku. Czy coś jeszcze mamy? Nie mamy więcej nic, to z rozpakowania na razie tyle. A teraz troszkę Wam opowiem o funkcjach tego radia, jak już sobie je rozpakowaliśmy. Więc tak, do portu USB możemy podłączyć myszkę. Ja mam taką zwykłą. I mamy wskaźnik myszy, jak widzicie. Wszystko to, co możemy sobie obsługiwać myszką, możemy obsługiwać z panelu dotykowego, bo wyświetlacz jest dotykowy. Najpierw kilka tutaj opcji. Druga od lewej, od prawej. To jest wybór, jak widzicie, częstotliwości. Wybieramy sobie tą gałeczką. Ta gałeczka jest przyciskana, więc wybieramy sobie.
Aha, jak wciśniemy tą przycisk, to wchodzimy do menu, ale to na razie zaraz o tym opowiem. To chciałem. Co dalej? Tutaj mamy przełączanie tunerów z jednego na drugi. One są, jak widzicie, na zielono to mamy tuner B, tu mam 14303. Na niebiesko mamy tuner A 7155. Także dwa osobne tunery. Gałeczki, regulacja wejścia oraz squelch. Możemy sobie ją ustawić jako squelch. Squelch, czyli wyciszanie szumów i regulacja wyjścia w głośności. Przycisk, tu mamy narrow, czyli jak tutaj zobaczycie zawężanie pasma, to słychać tak. Słychać, prawda? Ten przycisk dość ważny, to on jest tak schowany tutaj i często ja miałem przynajmniej z tym problem, bo mi się, jak go nacisnąłem, nacisnęło mi się coś takiego i nie wiedziałem, jak to wyłączyć. To jest przycisk do regulacji tutaj skoku. Jak widzicie, teraz bardzo pomału to leci. 600, 700, 800, 900, 100, bla, bla. Jak go wyłączę, to wtedy o, widzicie, dużo szybciej przesuwam się po częstotliwości. Tak to wygląda. Kolejny przycisk tutaj. DNR. To jest wyciszanie szumów. Tu już posłuchajcie. Tutaj jak naciśniemy dłużej, to włącza nam się numerek i możemy sobie... Oj, sorry. Jeszcze raz, nie zdążyłem. Widzicie? Prawie do zera te szumy wyciszyć. To jest tak, ten przycisk. Wyłącz się. Co dalej? Tu mamy jeszcze reset. Tu jest gałeczka, która jak naciśniemy, to wejdziemy do menu. Natomiast jak nią kręcimy, to używamy funkcji, która aktualnie jest ustawiona tu. Tutaj tą funkcję ustawiamy w menu. Zaraz Wam pokażę. To jest po prostu ostatnia używana funkcja zostaje nam tutaj i potem mamy ją tutaj dostępną. Ta gałeczka w tej chwili ona będzie jako skok, co szybki taki, widzicie? Zmienianie częstotliwości. Jak nam trzeba szybko się gdzieś dostać, to szybciutko ten. Czekajcie, ustawimy coś.
Gniazdo w zasadzie nie pasowało do który zakupiłem na
Dobra. Teraz ekranik, bo to są dość ważne rzeczy, mogą się przydać.
wersja z kątem rozstawu 260.
Tutaj mamy takie wyciszanie jakby szumu podczas rozmowy.
Miałem te 200. Nie chodzi o...
Ja mam w tej chwili na auto, jak to wyłączę, to w ogóle zaraz zobaczycie, co się będzie działo.
Oczywiście wszystko zaczęło funkcjonować.
Chwila, wyłączam, tego nie ma.
Zaczęliśmy gniazdo, codziennie jest w eksploatacji, ale 20 w górę, 20 w górę.
Widzicie, jest masakra. I możemy to, powiedzmy na, no jeszcze raz, na fast.
No, <laughs> jestem bardzo zadowolony. Jestem bardzo, bo w sumie wiesz, rozpoczyna się jakiś pomysł, a nie wiadomo jaki
I nie wiem, czy to będzie... Trochę nie słychać, ale bardzo szybko szum wzrasta, kiedy przestaje być rozmowa.
samego wzmacniacza bo wzmacniacza była sprawa z jednym układem Ledźmina 723, który był niesprawny, trzeba było go wymienić.
Natomiast ja sobie daję na auto, żeby ten szum był jak najdłużej w sumie. No co robisz? Jeszcze raz. Na auto. Dobra, to jest dość ważna funkcja, przydaje się.
No a później wszystko się pakuje w jedną obudowę, tych przewodów jest
DNF. Już pokazuję. Najeżdżamy sobie na coś takiego na przykład. Ten pisk. Teraz go nie ma. Wyłączam DNF. Widzicie? Przy telegrafii się nie przydaje, natomiast przy rozmowach bardzo fajne wyciszanie pisków. Wzmacniacz. To będzie widać nawet na wodospadzie. Wzmocnienie sygnału. AMP 1, AMP 2.
75 watów. Ja mam 75 watów, to przy tłumiku 9-decybelowym mam gdzieś tam 8, 9 watów, 9 jest haczykiem.
Sekunda. O.
Natomiast jak mam rozumiem, to wszystko maksymalną moc wyjściową 100 watów.
Jest troszkę więcej szumu, natomiast tło jest lepsze. To są wzmacniacze. To są filtry.
Przy mocy sterującej 100 watów mam moc wyjściową transceivera 100 watów, moc sterującą na 9 dB.
To są filtry i to może lepiej będzie widać gdzie. Lepiej będzie może tu na 3,5, bo tu mam większe tło. Tak jest. Wyłączamy filtr. Widzicie? Zwiększa, oczywiście będzie lepszy sygnał i tak dalej, ale z dwojga złego ja wolę mieć filtr włączony, żeby to tutaj mi fajnie wszystko działało. Także to są filtry, możemy ich na maksa aż do 16 dB. Tak, to jest dość ważne. I jeszcze co Wam się może przydać, co na pewno się przyda, to tutaj menu. Wchodzimy naciskając gałkę i kilka opcji Wam tutaj powiem, takich ciekawych. To jest dość ważna opcja, ponieważ ona nam pokazuje, jak czułość tego o tutaj wodospadu. Popatrzcie, ja to miałem ustawione 4, 3, 2, widzicie?
Ale my nie chcemy tego widzieć, bo wolimy widzieć sygnał, więc sobie proszę bardzo. Przełączę na ten.
Nie nastręczały te płytki żadnych problemów.
Widzicie? I o.
Funkcjonują. No to ja
Widzicie, nie wygląda to za fajnie, nie?
jak gdyby troszeczkę podtrzymała, bo mamy dostęp do tych
Bo prawie, że nie widać sygnału ani nic. To nie ma wpływu na odbiór, ale ma wpływ właśnie na wizualnie.
rozwiązań jest utrudniony. W tej chwili nie wiem, czy to można kupić, czy nie, ale ja po prostu
O. To jest fajne.
podjąłem właściwą decyzję i wyboru był taki, że no, rzeczy sprawdzone, uruchomione, działające, zapakowałem w obudowę i to wszystko funkcjonuje.
Przydaje się. Tutaj mamy takie gotowe presety, również jeśli chodzi o wodospad. Mam na jedynce, mogę sobie 2, 3, 4, 5.
Jedna rzecz tutaj <clears throat> jeszcze mam na wyjściu, na obudowie zainstalowane trzy wentylatory, one mają za małą wydajność.
Widzicie? Tak to wygląda. No. I resztę funkcji, co wam jeszcze mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że co mi się wydarzyło. Włączył mi się BK-in na przykład, nie wiedziałem, gdzie to wyłączyć, a to tu się wyłącza w menu.
Jak mam stację TX-owe, nie ma problemów, ale jak pompę podtrzymowe, jak siarkę na to wtedy potrafi mi się
A to służy do telegrafii. To
wydajność
co jeszcze? Tutaj możemy sobie ustawić również moc na przykład i też mamy tą moc pod ręką.
tych wentylatorów jest taka, że ograniczenie temperaturowe w kontrolerze potrafi
Widzicie, o. Żeby nadawać z mniejszą mocą, nie walić na maksa, ile się da.
wyłączyć mi ten wzmacniacz. Także jestem znowu szczęśliwy, bo stoi zakończone, oko cieszy.
No i dużo różnych opcji takich dostępnych tutaj. Prócz tego mamy również opcję tutaj jeszcze, jak widzicie.
Co ja ci mogę podpowiedzieć, bo nagadałem się, nagadałem, ale mogę ci jedną rzecz podpowiedzieć.
Same ustawienia radia to też jest dość skomplikowana sprawa, modulacji i tak dalej, ale tego wam nie powiem, bo to już ktoś robił, chyba Sierra Echo na swoim kanale, więc to możecie od niego zgapić, jeżeli chcecie mieć to poustawiane.
Może to będzie dla ciebie rozwiązanie bardzo dobre, moim zdaniem, bo wiesz, zainwestowałeś się, zrobiłeś obudowę i poległeś, ale tu pod włączonym do rozkładzie mieszkań nadaje.
Ja tylko chciałem tak pokazać kilka tych najważniejszych funkcji, które mogą się przydać, jak ktoś po prostu początkujący zakupi radio, żeby wiedział, jak się poruszać po wszystkim.
SP6 Grażyna Karol. Nie, przepraszam, Grzegorz.
Jeszcze tutaj Vox Mox, czyli włączenie, jak dłużej przytrzymamy na stałe, włączy się nadawanie.
SP6 Robisz SP6 Grażyna Karol. I on podpisał, to jest chłop majster na zeszłego roku skończył Politechnikę Wrocławską, Wydział Elektroniczny, pracę magisterską, praca magisterska i to były do niego.
Jak włączymy, to mamy tutaj diodkę i tutaj wtedy nadawanie włączy się, jak mówimy do mikrofonu, automatycznie. I to czułość tego sobie regulujemy. To tuner antenowy. Strojenie, kiedy przytrzymamy dłużej, zaraz Wam pokażę. Odstroimy się tylko, żeby nie przeszkadzać, bo on jednak nadaje przy strojeniu. Widzicie, nastrajamy sobie antenę, żeby był jak najmniejszy SWR. I proszę bardzo, mamy ustawione.
A ja będę to było i bolało
Dobra.
to z Wielkiej Brytanii.
Włącznik, to wiadomo, jak naciśniemy krótko, to mamy blokadę.
Wciskali coś środka i będzie działało wszystko.
Tu naciskamy sobie na przykład na...
3 Olga Cezary Cezary SP6 Foxtrot Papa Hotel.
A, wezmę myszkę, bo ten ekran to tak.
No
Mamy klawiaturę, nam się włącza i możemy sobie...
cała reszta jest skończona.
Co możemy sobie? Wpisać częstotliwość.
Wystarczyłoby tylko samą płytkę wzmacniacza I będzie święty spokój.
Widzicie.
<clears throat> W tej chwili jestem na CDX 101 HH.
Dobra, ale my nie potrzebujemy wpisywać częstotliwości. Te funkcje takie na szybko.
Ten odpoczywa, nawet podsłuchuje mnie tutaj, ale wyciszony, żeby mi tutaj nie rozwaliło uszu, bo czułem, że przed chwilę znaczy sygnał spadał praktycznie do dwójki, trójki, jak tutaj Remek pokazuje jakiś nienadajny, praktycznie szłem, ale to było bardzo chwilowe i później wracało do 7, 8 i tak było prawie na okrągło.
Tu mamy szerokość, no skalę tego skopu. Jak mam na 50, jakbym dał na przykład tu na maksa, to wszystko będzie wtedy takie malutkie, widzicie? Bo to wszystko się zrobi bardzo wąskie. A tak jest. No. Tu mamy dodatkowo, że możemy to mieć takie wielkie.
Także no czy i jak będę na CDX, no ale wygląda na to, że jak taki program miałby później, to się po prostu podawać.
Tu mamy multi, czyli będzie oscyloskop, taki wykres i taki mały wodospadzik. Tu mamy to 3D, którego nie wiem, czy ktoś używa, czy nie używa. Ja nie używam, bo to <laughs> bez sensu.
No momentami jest on nawet lepszy, jeżeli chodzi o sygnał chłopca.
Takie dość proste rzeczy. Prędkość tego przesuwania się tutaj wodospadu.
No ale zdecydowanie mniejszy i dzisiaj tak to wygląda.
I to są najważniejsze chyba rzeczy na początek. Jeszcze chcę Wam pokazać split na przykład.
Ja zapytałem sobie, nawet zdążyłem otworzyć już stronę
I tutaj mamy na przykład teraz, jak jest włączony split, prawda? To 7 będzie odbierania, jak włączymy nadawanie, to nadawał nam będzie na 14.
i
<laughs> Możemy sobie to jeszcze raz zamienić na przykład.
Grzegorz. No i <clears throat> pójdę tym tropem chyba, bo ci powiem, że jakby nie patrzeć, tak przydałby się jakiś zapas na wszelki wypadek.
O, widzicie? Teraz jak przytrzymamy oczywiście dłużej. I tutaj możemy bez problemu regulować, nie? Żeby na przykład 7 156 jak jest odbieranie, a na przykład 7 160 nadawanie.
No i tutaj jeżeli to
To splitu używa się bardzo często w telegrafii, bo jednak tam jak nadaje kilka stacji naraz, no to jest nie do odczytania, prawda?
obejrzę sobie jeszcze dokładnie stronę, jak w końcu z tobą rozmawiam, ale to wygląda klasyfikacja moja, ale on to wszystko poukładał obok siebie, a u mnie to jest niezdrowo przesądzone splitowe.
Alfabet Morsa. I te resztę pozostałych przycisków to na razie nie jest takie ważne.
Na wzmacniacze.
No. I myślę, że na ten film będzie tyle.
Wzmacniacz, mikro wzmacniacz jest na
Trzymajcie się i tego, no, bo się trochę jąkam, ale ja tak zawsze mam.
radiatorze, radiator jest na dole, a wentylator, który z tyłu.
Także cześć.